Na początku dwudziestego wieku żołnierze lubili dobry huk, a jeszcze bardziej kochali tratata. Im dłuższe tratata, tym lepiej. Dlatego rusznikarze wynaleźli karabiny maszynowe. Miały one jednak jedną cechę – chłodzenie wodą. Trzeba było ją wlewać do specjalnej osłony. Bez tego lufa rozgrzewała się do czerwoności i topiła. To było bardzo złe. Wrogich strzelców maszynowych szczególnie nie lubiono. Gdy widziano przegrzaną lufę, atakowano z całych sił. Priorytetem było niedopuszczenie do przegrzania lufy. Obsługa brała kanistry, wiadra i manierki z wodą. Ale los bywa przewrotny, kula przebija ostatni kanister. Woda powoli wycieka, nikt tego nie zauważa w walce. Czas dolać wody, a jej nie ma. Wróg naciera. Cóż, trzeba było jakoś przyczynić się do zwycięstwa. Żołnierze sikali do karabinów maszynowych. Wszyscy żołnierze. Mamy relacje weteranów z Z S R R, Niemiec, U S A i Wielkiej Brytanii. I kilku innych krajów. Historie wszystkich żołnierzy są podobne. Woda się skończyła, nie było wyjścia. Albo my ich, albo oni nas. Skrępowanie znikało. Żołnierze robili co trzeba. Karabin stygł, wróg się cofał, opary miały osobliwy zapach. I co tu dużo mówić.